Cześć, to ja, Toni, powracam. Zwykle, niezwykle, jak zwykle, niezwykle powracam tutaj i dla was z serią o A S G. Tak, już dawno bardzo zapowiadaną. A dzisiaj wam pokażę mój now-, najnowszy chyba zakup. Chyba. Na pewno najnowszy mój zakup. Chodzi o Walthera P dziewięćdziesiąt dziewięć Duo. Strzelający kalibrem sześć milimetrów kuleczkami. W pudełku, w pudełku znajduje się gwarancja. Tam nie będę gwarancji wam pokazywał. Pistolet, który widzicie pewnie na moim zdjęciu profilowym, tak. Standardowa paczka kulek jest w tym niebieskim. Gdzie jest napisane sześć milimetrów B B. No i tak. W, w tym, w pistolecie znajduje się tylko i wyłącznie magazynek. Ym, I nie jest to napęd mechaniczny. Cały gearbox od środka jest metalowy. Obudowa jest z, z A B S u albo z plastiku. A magazynek jest full metal. Tłumika się do niego nie da zamontować, ale to może i dobrze. Ym, ja zdejmę słuchawki. Naładuję go kuleczkami. Prędkość wylotowa tego pistoletu to nie wiem ile. Ach, śmierci. Dobra, tyle wystarczy. Naładujemy. Nie mam niestety jeszcze szybko ładowarki do kulek, ale kupię sobie na oficjalnej stronie firmy Tanie Militaria. Tak. E, bardzo dobra firma. Teraz mi się zamek popsuł od pistoletu. E, więc chyba poproszę ich, żeby mi wymienili, o ile jest taka możliwość, to napiszcie mi w komentarzu, żebyście mi wymienili zamek. A to ze względu na jedną rzecz. Zaraz powiem jaką i pokażę. Dobra, tylko naładuję i przejdziemy do rzeczy. Jeszcze powiem, chodźcie, chodźcie do tatusia. Chodźcie, chodźcie do tatusia, kuleczki moje drogie, drogie. Dobra. Wpinamy. Przeładowujemy. Może tak będzie lepiej widać. Pistolet gotowy do strzału. I teraz Zaczekajcie chwilkę, ja zaraz wrócę. Okej, pewnie mnie krzywo widzicie, no ale trudno. Chcę wam pokazać, jak prezentuje się to cacko. Ym, I to ma niestety tylko ogień pojedynczy. Ym, dlatego właśnie yy, tylko jeden strzał oddam. Dobra. Proszę bardzo. Nasz ulubiony James Bond w brzydkiej postaci. Okropnego, ohydnego, postrzelonego w trzech miejscach gościa. Proszę bardzo, tutaj, tutaj i tutaj. Nie jest z nim dobrze, nie jest dobrze. I teraz trochę zasad o A S G, jak się z tym bezpiecznie y, obsługiwać. Po pierwsze, i żeby się ten y, pistolet nasz nie zepsuł. Po pierwsze, nie możemy go zostawiać w lato, jeżeli strze-, po strzelance y, na słońcu, gdyż w środku wszystko co jest, po prostu jeżeli mamy metalowe, y, przepraszam, fuj, plastikowe, to tam się wszystko psuje, gotuje wręcz. Y, pamiętamy, aby nie zostawiać pistoletu na dworze, tylko chować go zawsze do pudełka. Y, a to dlatego, że na przykład ja zostawiłem dwa lata temu drogi bardzo, pięćset złotych dałem za moją mm, snajperkę, y, której wam niestety nie pokażę, bo już ją wyrzuciłem. Y, zostawiłem ją na dworze na kilka dni. Po kilku dniach chcę strzelić, yy, sobie postrzelać. No i nie mogę strzelać, ponieważ były, zamiast kulek na kulkach wylatywały mi mrówki. Chociaż to jest jeden powód, dlaczego nie warto zostawiać pistoletu A S G na dworze. Drugi powód, nie zostawiamy pistoletu naładowanego. A to dlatego, że sprężyna się wtedy nagrzewa, może nie nagrzewa, to jest bardziej mm, napięta i ona się wtedy psuje, po prostu deformuje się. Nie wiem, czy ja dobrze mówię, ale z doświadczenia wiem, że ona się wtedy psuje, jeżeli mamy tak kilka godzin, kilka dni yy, zostawioną sprężynę. Masz krejt po oczach. Kulkę między oczy mu załatwiłem. Dobra. Mm, kolejna sprawa. Mm, to zamczysko. Nie, przepraszam. Magazyn. Magazynek. O, o zamku zaraz opowiem. Yy, magazynek nigdy nie zostawiamy, a przynajmniej nie powinniśmy zostawiać kulek w magazynku.
Yy, bo tutaj widzicie jest podajnik. Z takiej odległości nie widzicie dokładnie, ale tutaj jest mniej więcej sprężyna. Jest podajnik taki. Jeżeli tutaj mamy takie kulki, te kulki, którymi strzelamy, to ta sprężyna zwyczajnie się gnie, gniecie się, gnie, wygina w różne strony. Yy, no i ona się po prostu psuje. Nie wolno zostawiać kulek w magazynku, chociaż sam tak robiłem, ale dowiedziałem się, że tak nie można. No to przestałem, dlatego właśnie po każdej strzelance wysypuję kulki z mojej broni. Dobra, nic nie ma. Kolejna sprawa to tutaj mamy Walthera P dziewięćdziesiąt dziewięć Duo. Widzicie tutaj z tyłu po przeładowaniu zaświecić się na, wam z tyłu powinna czerwona dioda. Zaraz wam coś pokażę. Właśnie o tej diodzie. Teraz widzicie dobrze, że z tyłu jest dioda czerwona, co oznacza, że kulka znajduje się w komorze nabojowej. Yy, już jest pistolet gotowy do strzału. Ciągniemy za spust i strzelamy. Tak. Mm. Co tu jeszcze wam opowiedzieć? O A S G. Bezpieczeństwo, no na pewno na zawodach to jest obowiązkowe. Okulary. Okulary, pindle nosić y, podczas strzelanek, grania w C Q B. Y, to, to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, bo taki Walther, na przykład taki ja mam, wypierdzieli wam oko, a oko to jest płyn i takie będzie pff, normalny kisiel z tego. Yy, no. I teraz pytanie do mm, użytkownika tani militaria kropka p l. Subskrybujecie mój kanał, za co bardzo dziękuję i namawiam innych ju-, yy, użytkowników YouTube'a do subskrypcji. Yy, odpowiedzcie mi w komentarzu, czy moglibyście dla mnie wymienić zamek, czyli to, co przeładowujemy, co ciągniemy do przeładowywania, yy, na nowy, ponieważ tutaj był mechanizm taki, że jeżeli brakowało kulek w, w magazynku, już nie było kulek, chciałem przeładować z powrotem, to po, y, magazynek, zamek zostawał w pozycji tylnej. Y, I teraz tak, spadł mi ostatnio ten pistolet i walnął gdzieś o jakiś kamień. Y, I tutaj Yy, to gdzie się... Ojej, zasłaniam wam. Bardzo słabo jest tutaj z widokiem. No w każdym bądź razie tutaj, gdzie powinno być to, co się spuszcza zamek z blokady, yy, to miejsce, gdzie jest, wchodzi to, yy, popsuło się. Po prostu się wgięło i teraz nie mam kulek w magazynku. To pistolet powinien zostać w takiej pozycji. I tutaj jest takie coś do ściągania tego, żeby pistolet był w pozycji normalnej, żeby był dalej gotowy do strzału. I to mi się zerwało i teraz nie chcę chodzić. Yy, I teraz bardzo was proszę o pomoc. Czy moglibyście mi to wymienić? Czy jest taka opcja? Bardzo was proszę, napiszcie mi w komentarzu albo na mój adres e-mail, który zamieszczę w opisie filmu. No i tak. A teraz dla fanatyków gier yy, już jutro nakręcę pierwszy odcinek z Minecraft yy, z użytkownikiem Keroch sto dwadzieścia trzy. No to, dobra. Widzimy się jutro. A, następny odcinek z A S G będzie za dwa tygodnie albo za tydzień. Będę mia-, miał, miał dla was do przedstawienia A K czterdzieści siedem. No, dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachę-, zachęcam do kupna. Kupiłem ten pistolet o, od firmy, która się nazywa H F C. Jest to dobra firma i na sto pięćdziesiąt... I pan, który naprawiał mi ostatnio pistolet, powiedział, że na sto pięćdziesiąt sprzedanych sztuk ja jestem drugim przypadkiem, który się zepsuł. Więc jakaś kiepska sztuka, ale tak to powinny być bardzo dobre i nigdy się na nich nie zawiodłem. No. I to wszystko. Cześć!